Jak jest trzeci dzień rekolekcji, to trzeba zacząć tak jak na Netflixie. W poprzednim odcinku. W poprzednim odcinku, czyli wczoraj, mówiłem o wodach potopu. O tym, że to nie jest tylko zwykły deszczyk, nawet najbardziej ulewny, ale że ten kataklizm ma charakter metafizyczny, duchowy, symboliczny. I z tego też powodu to czytanie, które mamy dzisiaj, które mówi o ustaniu potopu, również musimy odczytać w tym kluczu. Ustanie potopu nie polega tylko na tym, że było mokro i wyschło, ale jest ono nowym stworzeniem. Ustanie potopu jest, można powiedzieć, drogą do nowego życia, do nowego świata. Wody nie schną same. Jeżeli słuchaliście uważnie, to wody zaczynają schnąć wtedy, kiedy Bóg, pamiętając o Noem, sprawił, że powiał wiatr nad całą ziemią. I wtedy wody zaczęły opadać. W języku hebrajskim słowo wiatr i słowo duch to jest jedno i to samo słowo. I równie dobrze można przetłumaczyć ten fragment, że to duch powiał nad wodami, co jest dokładnie kopiuj wklej z obrazu stworzenia, pierwszy rozdział rodzaju. Duch unosił się nad wodami. To znowu nam pokazuje, że tu chodzi o nowe stworzenie, o coś więcej niż tylko to, że wyschło. Nowe życie, czyli życie chrześcijańskie, bo życie chrześcijanina ma być nowym życiem. Ono jest dziełem Ducha Świętego w nas. My czasami sobie myślimy, że nawrócenie, że życie chrześcijanina to jest taka duchowa siłownia. Zawezmę się w sobie, zagryzę zęby i tym razem mi się uda, że pokonam jakiś zły nawyk albo zrobię coś, co do tej pory mi nie wychodziło. Przeważnie nam się nie udaje, bo gdyby nam się udawało, to już byśmy to dawno zrobili, ale gdyby nam się udało, to mogłoby być jeszcze gorzej niż wcześniej, bo moglibyśmy wtedy popaść w pychę. Nowe życie, bracia i siostry, to jest działanie Boga w nas. Ono nie polega właśnie na tym, że my tutaj coś wielkiego zrobimy, bo nas nie stać na wielkie rzeczy. Taka jest prawda. Ale jeżeli otworzymy się na działanie Ducha Świętego, to Duch Święty może w naszym życiu nawet największe wody grzechu osuszyć, bo On ma tę moc.
Oczywiście nie należy tego interpretować w tym sensie, że ja się teraz położę na kanapie, a Ty, Panie Boże, mnie zbawiaj. Proszę bardzo, powiej Twoim duchem i żeby te moje wszystkie grzechy zniknęły. No? Nie. Chrześcijaństwo jest relacją, a w relacji zawsze trzeba dwóch osób. Jak jest chłopak i chłopakowi się dziewczyna podoba, to niezależnie od tego, jak bardzo ona mu się podoba, jeżeli nie ma wzajemności, to nic z tego nie będzie. I w relacji z Bogiem jest podobnie. To, że Bóg ciebie kocha, to jest pewnik, ale jak ty nie odpowiesz na to i za twoją odpowiedzią nie pójdą konkretne działania, to nie zafunkcjonuje, bo Pan Bóg nie będzie na siłę ciebie zbawiał. Miłość na siłę jednostronna to jest gwałt. A Pan Bóg nie jest gwałcicielem. Pan Bóg szanuje twoją wolność. Niemniej ten opis potopu pokazuje nam, że po to, abyśmy się nawrócili, to potrzebujemy wzywać Ducha Świętego. Potrzebujemy zapraszać Go, żeby On wchodził w te przestrzenie naszego życia, gdzie jeszcze jest za dużo tych wód potopu, wód naszego grzechu, zła. Niestety problem polega na tym, że my bardzo często traktujemy Pana Boga jak takiego okazjonalnego gościa. Co mam na myśli? Jak mamy dom, to przeważnie w tym naszym domu jest tak, że jest salon i salon jest wysprzątany na błysk. Na stole ładny biały obrus, wazonik, w wazoniku kwiatek, wszystkie kurze wytarte, bo to jest przestrzeń, gdzie przychodzą goście. To jest przestrzeń, gdzie jak przyjdzie teściowa, to nie ma się czego czepić, że jest coś nie tak, nie jest picuś glancuś, nie? Ale dalej gdzieś jest sypialnia i tam w sypialni to już tak różnie, a często jest pod domem piwnica i w tej piwnicy to mamy taką szafę, gdzie jest ten przysłowiowy trup, który gnije, tak? Albo taką szafę, którą strach otworzyć, bo nie wiadomo, co z niej wypadnie, bo tam jest wszystko. A być może po tych paru latach to już nawet nowe formy życia tam się wykluły. I my traktujemy Pana Boga jak gościa, jak taką właśnie teściową, która przyszła na inspekcję, w tym sensie, że wpuszczamy Go tylko do salonu. Co mam na myśli? Że my bardzo często udajemy przed Panem Bogiem, gramy teatrzyk. Przychodzimy do kościoła i staramy się Panu Bogu pokazać siebie od najlepszej strony. Tak jakby Pan Bóg nie wiedział, jaki jesteś. Pan Bóg wie, ale jak powiedziałem, On szanuje twoją wolność. On wejdzie tam, gdzie Go zapraszasz. Jak ty Go zapraszasz tylko tam, gdzie jest dobrze, bo chcesz się przed Nim chwalić, to się nie dziw, że Pan Bóg nie zmienia tych przestrzeni twojego życia, gdzie jest źle.
Nie potrzebują lekarza zdrowi, słyszeliśmy dzisiaj w Ewangelii, ale ci, którzy się źle mają. Zabierz Pana Boga do swojej piwnicy, do twojego najgłębszego syfu. Zaproś Ducha Świętego, żeby On wszedł w to, co jest twoją słabością, co jest twoim grzechem, z czym sobie nie radzisz. Nie udawaj przed Panem Bogiem, że jesteś lepszy niż jesteś, bo On i tak wie, jaki jesteś. On doskonale ciebie zna. On wie, jaki syf się tam kryje w tej piwnicy i ciebie kocha, właśnie takiego. Ale dopóki ty go tam nie zaprosisz, to on tam nie wejdzie, żeby tam uporządkować. Wody potopu opadają powoli. Nie wiem, czy mieliście takie wrażenie, słuchając tego czytania, że ono się tak trochę ciągnie, jak taki brazylijski serial. Już zaczynają opadać, ale jeszcze nie. No gdzieś te góry się pojawiają, potem wysyła te ptaki i się czeka i czeka, no kiedy wreszcie wyjdzie z tej arki, nie? To jest ważny obraz, bo tak wygląda nasze nawracanie się, tak wygląda nasze wchodzenie w nowe życie. To się nie dokonuje od tak, ale potrzeba czasu, a my jesteśmy niecierpliwi. Ksiądz Pawlukiewicz opowiadał taką anegdotę, że jeden facet leżał w szpitalu i pielęgniarka podłączyła mu kroplówkę. I ta kroplówka, jak to kroplówka, tak powoli sobie kapie. Kap, kap, kap. I tego faceta już zaczęło tam trząść. Czemu to tak wolno? Zawołał pielęgniarkę, mówi: siostro, to musi tak kapać, nie można by szybciej, nie wiem, może ja bym mógł to wypić. Ona mówi, no niestety, no to jest kroplówka i no i tak musi być, ona tak powoli. A to panu to przeszkadza? Tak, bo ja jestem hydraulikiem i mnie denerwuje, jak coś kapie. My jesteśmy takimi duchowymi hydraulikami, których denerwuje to, że nasza przemiana wewnętrzna jest taka powolna. Czasami bywa tak, że jak ktoś się nawróci, to przez pierwszych tam parę miesięcy, rok, dwa jest na takiej fali euforii. Wydaje mu się, że już Pana Boga chwycił za nogi, a potem po 2 latach nagle odkrywa, że ma wszystkie te same wady co wcześniej, tylko przez chwilę był, można powiedzieć, taki zachłyśnięty wiarą. I się zaczyna zniechęcenie. Czasami jest tak, że chodzimy w pierwsze piątki, czy pierwsze soboty, czy kiedy tam do spowiedzi i rachunek sumienia nas dołuje, bo odkrywamy, że mamy te same grzechy, nieraz od 50 lat.
I to jest taka przestrzeń, w której demon nam podsuwa subtelne pokusy. Na przykład taką właśnie pokusę zniechęcenia. A musimy sobie uświadomić, że potrzeba czasu po to, żeby naprawić to, co zostało zniszczone grzechem. Bo grzech łamie naszą wolność. Grzech nas niszczy. Ludziom się czasem wydaje, że grzech to jest taka wolność. To proponuję porozmawiać sobie z kimkolwiek, kto jest uzależniony od jakiejkolwiek substancji chemicznej, alkoholu, narkotyków. Opowie wam, jaką wolność daje heroina. Ale każdy grzech działa w ten sam sposób. Łamie naszą wolną wolę i potrzeba czasu, żeby to naprawić. Mój współbrat, taki już świętej pamięci, brat Apolinary, opowiadał mi kiedyś o jednym alkoholiku. On w ogóle był wybitnym duszpasterzem alkoholików. Niektórzy bracia żartobliwie mówili, że to ze względu na aparycję. Był to starszy, bardzo chudy, wysoki mężczyzna z bardzo długą, całkowicie siwą brodą. Jak on szedł do tych pijaczków, jak oni go widzieli w lekkim jeszcze zamroczeniu alkoholowym, to byli święcie przekonani, że przyszła po nich śmierć. I ta terapia szokowa często działała, że coś zaczynali ze sobą robić. W każdym razie ten brat Apolinary mówił, że kiedyś właśnie rozmawiał z jednym ze swoich podopiecznych, który już od prawie 10 lat nie pił. Był trzeźwym alkoholikiem. I mówi, to co? Po 10 latach to już się czujesz mocny chyba, co? A on mówi, nie, proszę brata, ja wcześniej przez 10 lat chlałem, to teraz potrzebuję 20, żeby wrócić do tego, co miałem przedtem, żeby się odbudować. Potrzeba cierpliwości w naszym nawróceniu, bo Pan Bóg daje nam czas, żebyśmy dorośli do tego, co On chce nam dać. Ale my Mu czasami przeszkadzamy, bo na przykład wchodzimy w taką pokusę szukania duchowych fajerwerków, żeby właśnie coś się działo, żeby nie była tylko taka proza życia, takie codzienne, mozolne nawracanie się, ale żeby były jakieś emocje. Są ludzie, którzy mylą nawrócenie z emocjami. Jeżdżą na przykład od jednego kościoła do drugiego, bo tam są takie radosne uwielbienia. I taka niedzielna msza święta, nie, to nieciekawe, bo to ciągle ci sami księża i tak wiadomo, co powiedzą, bo każdy ksiądz całe życie jedno kazanie głosi tak naprawdę.
A tutaj pojadę na uwielbienie i oni tak na tych gitarach i tak śpiewają. I wtedy ja się czuję tak blisko Pana Boga. To są tylko emocje, nie nawrócenie. Gadałem z moim kolegą, który pracował w wydawnictwie katolickim i mówię: Kamil, co się dzisiaj najlepiej sprzedaje? On mówi: wiesz, Tomek, wcale nie książki o modlitwie, wcale nie komentarze do Pisma Świętego, żadne tam książki o teologii. Wiesz, co się najlepiej sprzedaje? Dwie kategorie, mówi. Albo książki o takich świętych, którzy dokonywali niezwykłych cudów. Wiesz, święty Pio, Szarbel, ksiądz Dolindo, czy jaka tam nowa moda przychodzi. Albo mówi, druga rzecz to egzorcyzmy. Bo ludzie nie chcą czytać o tym, co jest ważne, o Ewangelii, tylko o cudownościach. Żeby mnie dobrze zrozumieć, ja nic nie mam do świętego Pio, w końcu współbrat. I od świętego Pio możemy się nauczyć bardzo dużo o wierze. Ale mam wrażenie, że ludzie często nie szukają u niego wiary, tylko zachwycają się właśnie tymi cudownościami, które tej wierze towarzyszyły, ale nie były istotą rzeczy. A egzorcyzmy? One też są bardzo ważne. Żeby ktoś nie pomyślał, że ja deprecjonuję posługę egzorcystów. Posługa egzorcystów jest czymś bardzo ważnym, ale powinna się dokonywać w ciszy. Kościół mówi o tym, że nie wolno ujawniać tego, co się dzieje podczas egzorcyzmów. Dlaczego? Dlatego, bo szatan jest ojcem kłamstwa. I nieważne, co powie, to zawsze to powie tak, że i tak cię przekabaci, i tak ci namiesza w głowie. Ale czemu się tym interesujemy? Bo to jest ciekawe, bo tam się coś dzieje, bo są emocje. Dlatego też ludzie jeżdżą od jednego sanktuarium do drugiego, bo są jakieś doświadczenia. No to nie jest żadne nawrócenie. Nawrócenia nie mierzy się tym, że ty 100 razy byłeś w Częstochowie. Nawrócenie mierzy się tym, jaki jesteś dla tych, którzy mieszkają z tobą pod jednym dachem. Co z tego, że byłeś 100 razy w Częstochowie i jeszcze 15 razy w Fatimie, jak nie potrafisz wybaczyć swojej żonie albo mężowi? To to jeszcze niewiele postąpiłeś w nawróceniu. Czasami też jak to wszystko tak powoli idzie, to się też zniechęcamy, bo nie widzimy efektów. A problem jest w tym, że my szukamy efektów nie tam, gdzie trzeba. Bardzo często skupiamy się w tym na sobie. Dzisiaj są modne takie pojęcia jak samorozwój, czy jakieś samodoskonalenie. I czasami mylimy nawrócenie z takim właśnie rozwojem osobistym, że ja sobie umyślę, że drogą mojego nawrócenia powinno być pozbycie się tego grzechu, bo ten grzech mi najbardziej przeszkadza.
A nawrócenie polega na tym, żeby pozbyć się tego, co Bogu przeszkadza we mnie. A to nie zawsze jest to samo. Kiedyś jeden facet mi mówił, wie brat, od kilkudziesięciu już lat próbuję rzucić palenie. Jak się nawróciłem ładnych już parędziesiąt lat temu, to zrobiłem sobie takie postanowienie, że ja, nowo nawrócony katolik, który wrócił do praktyk religijnych, pozbędę się palenia, żeby wszyscy widzieli, że ta moja wiara się przekłada na moje życie. No bo jak będę tak dalej palił, to koledzy powiedzą co? Nawrócił się, a dalej pali. I mówi, i mi nie wychodziło. Próbowałem na różne sposoby, a ciągle ta nikotyna mnie ciągnęła, bo to było silniejsze ode mnie. Nawet się wściekałem na Pana Boga, mówiłem Mu, zobacz, to ja tutaj chcę Ci służyć, nie mógłbyś mnie uwolnić od tego nałogu nikotynowego? W końcu to dla Ciebie to drobnostka, żeby mi się przestało chcieć palić te fajki. A tu nic, mówi. I dopiero po wielu latach zrozumiałem, że tak naprawdę to Pan Bóg dał mi łaskę, że nie uwolnił mnie od tego nałogu. Bo ja po to, żeby się od niego uwolnić, to bardzo dużo zacząłem się modlić. I na początku modliłem się jak poganin, myśląc, że jak będę dużo zdrowasiek odmawiał, to Pan Bóg będzie musiał zrobić to, co ja chcę. Ale z czasem ta modlitwa weszła mi w nawyk, a ja zrozumiałem, że modlę się nie po to, żeby Panu Bogu wytłumaczyć, co On ma robić, ale po to, żeby się z Nim spotkać. Ale nawyk w sobie wyrobiłem i się modlę. Mówię, ale jeszcze ważniejsza rzecz jest taka, że przestałem osądzać. Bo kiedyś osądzałem tych, których spotykałem, że ten alkoholu nadużywa, że tamten się rozwiódł, że ten chodzi do kościoła, a potem gada takie rzeczy, że aż strach słuchać. Ale z czasem, patrząc w lustro, zacząłem rozumieć, że ten, którego widzę w lustrze, niby taki katolik, a nie potrafi rzucić palenia. I to mnie zaczęło uczyć pokory, mówi. Przestałem oceniać innych. Ja mam problem z tym, a ktoś inny ma problem z tamtym. I to nie jest moja sprawa, żeby osądzać. Ja nie znam tego człowieka. To Boża sprawa, by osądzać. I mówi, do tej pory się nie nawróciłem, mówi, z palenia. Ale Pan Bóg przez ten czas nawrócił mnie z dużo poważniejszych rzeczy. Nawrócił mnie z osądu. Nawrócił mnie choć trochę, mówi, z mojej pychy. A pycha jest wielką przeszkodą w tym, by się nawracać. Bo pycha sprawia, że każdy upadek traktujemy jako wielką katastrofę.
A dla Pana Boga twój upadek nie jest katastrofą. Upadek jest wliczony, można powiedzieć, w proces nawrócenia. Nawrócenie to nie jest taka strzała do góry. Nawrócenie to jest ciągła sinusoida, w której upadamy i wstajemy. I to jest nam potrzebne. Zobaczcie, to jest tak jak z dzieckiem, które się uczy chodzić. Takie dziecko, ono stawia pierwszy krok, drugi, trzeci i bęc. Ale nie mówi w tym momencie, nie nadaje się na człowieka dwunożnego, pozostanę na czterech kończynach. Nie, ono wstaje, otrzepuje się i znów trzy kroki i bęc. Tylko żebyśmy przyjęli taką postawę, to musimy wyzbyć się pychy i zrozumieć, że nie jesteśmy żadnymi wielkimi biegaczami duchowymi, ale jesteśmy jak takie małe dzieci. I owszem, upadki będą nam się przydarzać. To wstań i idź dalej. Rób to, co masz robić, rób swoje, bo nawrócenie to nie jest bierność. I Noe też robi swoje. Nie czeka biernie na koniec potopu, ale można powiedzieć, robi to, co może. Posyła ptaki. I ten gest wysłania ptaków, on jest bardzo symboliczny. Wiadomo, można to odczytać dosłownie, że posłał te ptaki, żeby sprawdziły, tak, czy jest już na czym usiąść, można powiedzieć, jak nie ma, no to wrócą. Ale w tej historii wszystko ma znaczenie duchowe. I także te dwa ptaki, które nie Mojżesz, Noe, które Noe wysyłał, mają znaczenie duchowe. Łatwiej nam zrozumieć gołębicę, bo gołębica od razu odsyła nas do Ducha Świętego. A gołębica, która unosi się nad wodami, to jest też symbol chrztu. Tak jak w scenie chrztu Jezusa. O, tam jest malowidło i widzimy właśnie gołębicę nad Jezusem. I to nas odsyła do naszego chrztu. Do chrztu, który kiedyś się zaczął, ale jak już mówiłem i będę się powtarzał, jest procesem ciągłym. I Noe wysyła te gołębice co 7 dni. Każdego siódmego dnia u Żydów był szabat, a dla nas ten szabat przekształcił się w niedzielę, święto zmartwychwstania. Mamy co niedzielę odnawiać nasz chrzest przez udział we mszy świętej, bo na każdej mszy świętej na nowo napełniamy się duchem, bo słuchamy słowa, które tchnie duchem, bo uczestniczymy w ofierze Chrystusa, który umierając na krzyżu wydał ducha.
Ale jest też drugi ptak, kruk. I ten symbol może być dla nas trochę trudniejszy do odcyfrowania. To zdradzę wam sekret. Jak w Piśmie Świętym coś jest niezrozumiałego, najlepszym sposobem, żeby to wyjaśnić, jest przez inny fragment Pisma Świętego. To Pismo Święte najlepiej wyjaśnia Pismo Święte. Choćby taki kruk. Jak nie wiemy, co znaczy, to trzeba zobaczyć, gdzie indziej jest jeszcze kruk w Piśmie Świętym. I znajdziemy go choćby w Księdze Królewskiej, gdzie mowa o Eliaszu. Eliaszu, który z powodu niewierności Izraelitów sprowadził suszę na Izrael. I wtedy Pan skierował do niego to słowo: odejdź stąd i udaj się na wschód, aby ukryć się przy potoku Kerit, który jest na wschód od Jordanu. Wodę będziesz pił z potoku. Krukom zaś kazałem, żeby cię tam żywiły. Poszedł więc, aby uczynić według rozkazu pańskiego i podążył, żeby zamieszkać przy potoku Kerit na wschód od Jordanu. A kruki przynosiły mu rano chleb i mięso wieczorem, a wodę pijał z potoku. Na podstawie tego fragmentu ojcowie Kościoła w kruku upatrywali symbol Eucharystii. Ptak, który przynosi chleb z nieba. To jest pokarm na czas wygnania, tak jak w wypadku Eliasza. Pokarm na czas drogi, jak w wypadku Noego. Ten kruk symbolizuje Eucharystię, chleb z nieba, który jest dany nam, ludziom, którzy powoli czekają, aż wody grzechu opadną. Po to, abyśmy się nie znużyli, aby nam sił nie zabrakło. My jesteśmy naprawdę w uprzywilejowanej sytuacji. Możemy spożywać ciało Pańskie każdego dnia i rano są msze i wieczorem. Każdego dnia jest adoracja Najświętszego Sakramentu, ale my często nie rozumiemy, jak to jest ważne. Jeden z moich współbraci, który pracował w Turcji, opowiadał mi, że pewnego dnia przyszedł do niego muzułmanin, Turek, i mówi do niego: jesteś ksiądz, tak? To jest kościół? Tak, dobra, masz mi mój sen wyjaśnić. Ten se myśli, kurczę, jestem ksiądz, a nie wróżbita, żeby sny wyjaśniać, pomylił adresy. No ale dobra, niech mówi, zobaczymy, o co mu chodzi, bo to, wiecie, zupełnie inna kultura. A ten facet zaczyna opowiadać sen i mówi, bo wiesz, mi się śni taki sen i to już któryś kolejny raz, że coś mnie strasznego goni, jakieś wielkie niebezpieczeństwo i ja uciekam przez miasto i wpadam do takiego budynku i tam jest napisane kościół.
Wpadam do tego budynku i tam, słuchaj, w środku taki, nie wiem jak ci to powiedzieć, taki biały krążek jest. I słyszę w tym śnie głos, w tym jest twój ratunek. No to jak mi się tak parę razy przyśniło, to stwierdziłem, że przyjdę do tego kościoła, może wy wiecie, co to jest ten biały krążek. Ten brat, nic nie mówiąc, wziął go do kościoła, otworzył tabernakulum, pokazał mu ciało Chrystusa, a Turek zrobił oczy jak 5 złotych i mówi: to, co mam zrobić, żeby to mieć? No i się zaczął proces przygotowania do chrztu i tak dalej. Bo się zachwycił tym, uwierzył w sen, który Pan Bóg mu zesłał, że w ciele Chrystusa jest jego ratunek i już nie zważał na to, że może go rodzina i znajomi wyklną za to, że wiarę zmienił. Chrześcijanie przed 2000 lat, kiedy w Kartaginie ich prześladowano, na sugestię, żeby nie iść w niedzielę do kościoła, bo wszystkich aresztują i na arenę do lwów dadzą, mieli odpowiedzieć: bez niedzieli my nie możemy, bez Eucharystii nie możemy. Nie możemy żyć, nie karmiąc się ciałem Chrystusa. Trudno. Jak nas poślą do lwów, to nas poślą do lwów, ale przynajmniej spożyjemy ciało Pana. A kiedy w 88 roku ubiegłego wieku moi bracia po raz pierwszy od przeszło 40 lat pojechali, by sprawować sakramenty na Białorusi, podówczas jeszcze Związku Radzieckim, opowiadali mi, że natrafili na niezwykły kult eucharystyczny. Ponieważ tam na Białorusi po II wojnie światowej praktycznie nie wyświęcano nowych kapłanów. Związek Radziecki dbał o to, żeby nie było nowych księży. Ci, którzy zostali po II wojnie światowej, stopniowo wymierali. I tak w większości parafii w tym 88, 9 roku już nie było kapłana. W jednej od 5, w innej od 10, w innej od 20 lat. Ale ludzie gromadzili się co niedzielę. O tej godzinie, o której była msza święta. Przygotowywali kielich, patenę, zapalali świece. Kto potrafił, ten prowadził modlitwy tak, jak potrafił, a kiedy kończyli się modlić, to siedzieli i długo płakali, bo nie było kapłana, który mógłby dla nich odprawić Eucharystię, który mógłby ich nakarmić chlebem życia. I mówili mi bracia, że to było szokujące doświadczenie takiej Eucharystii łez, komunii świętej pragnienia, gdzie człowiek tęskni za tym, żeby przyjąć Chrystusa, ale nie ma mu go kto dać.
My jesteśmy w uprzywilejowanej sytuacji, ale czy z tego korzystamy? Droga naszego nawracania się jest długa. Wody naszego grzechu będą opadać powoli. Potrzebujemy się karmić ciałem Chrystusa, żeby nie ustać w drodze. Kiedyś będzie taki dzień, kiedy tak jak Noemu, tak i nam Bóg powie: otwórz drzwi i wyjdź już z tej arki, bo to przygotowałem dla ciebie nowy świat. I wyjdziemy na te rajskie pastwiska. Ale w międzyczasie przyjmujmy każdą komunię świętą tak, jak gdyby miała być naszą ostatnią. Przyjmujmy ją z taką wiarą, aby nam wystarczyła na wieczność. Amen.